Witajcie. Recenzja pierwszej książki na tym kanale wyszła bardzo fajnie, dlatego nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wziąć się za kolejną. Tym razem będzie to Człowiek, który zdemoralizował Hadleyburg Marka Twaina. Tyle, że teraz spoilery nie będą tak delikatne jak poprzednio, ale dość poważne. Dlatego zachęcam Was do przeczytania tej książki najpierw. To jest cieniutka pozycja, raptem 60-80 stron. To lećcie do biblioteki, przeczytajcie i jak wrócicie, to zaczniemy. A ja sobie Dragana poczytam w tym czasie. O, już jesteście? No to lecimy z tematem. Aha, istnieje jeszcze czarno-biały film z lat 60. z Leonem Niemczykiem w roli głównej, ale to już sobie obejrzycie później. Warto, mimo że książka dużo lepsza, choćby dlatego, żeby zobaczyć, jak się robiło w Polsce filmy za PRL-u. Okej, to przejdźmy do fabuły. Na samym początku zostaje nam nakreślone pewne środowisko. Wymuskane, świętoszkowate, takie on bułkę przez bibułkę, które twierdzi, że choćby niemoralne myśli są czymś, czym się brzydzą, a brak aureoli nad głową to tylko czysty przypadek. A święci za życia nie są tylko dlatego, że przepisy kościelne na to nie pozwalają. Boją się jednak zgrzeszyć i zrujnować swoją nieposzlakowaną opinię do tego stopnia, że ich hasłem jest i nie wódź nas na pokuszenie. I wszystko jest fajnie, aż do pewnego dnia, kiedy do miasta przyjeżdża pewien człowiek i zostawia na przechowanie dwa worki, dając do zrozumienia, że jest to złoto, które podaruje jednemu z mieszkańców z wdzięczności za to, że lata temu mu pomógł, kiedy był biedny, więc teraz, kiedy już jest bogaty, stać go na taki gest. I zaczyna się cały festiwal dociekań, plotek, coraz bardziej rozkręcających się festiwal chciwości i przypominania sobie, że nie kto inny, a właśnie on pomógł temu człowiekowi. W międzyczasie mamy jeszcze twist fabularny, bo osoba, która dostanie hajs, miała te lata temu powiedzieć pewien cytat, który sobie człowiek zapamiętał na całe życie i kierując się nim stał się bogaty. Oczywiście w tym momencie każdy kombinuje, co to mogło być, aż nagle dostaje telegram, w którym mu się go przypomina, żeby nie było przypału w dniu ogłoszenia wyników. No i przeskakujemy do ostatniej sceny, której wam nie zdradzę, bo nie wierzę wam, małe kłamczuszki, i wcale nie przeczytaliście tego, kiedy na was czekałem. W filmie kończy ją cudowny rozpierdol, choć w książce morał jest nieco lepszy.
A właściwie nie nieco, jest o wiele lepszy. A Hadleyburg zmienia swoje hasło na i nie wódź nas na pokuszenie. Czyli nauczyli się czegoś, a nie tylko bez puenty napisy końcowe, co kolejny raz pokazuje, jak spieprzyć świetny scenariusz i czemu rzadko film jest lepszy od książki. Choć co najmniej jeden taki jest. Konkretnie Fight Club, ale nie idźmy w dygresję. Oczywiście seria To nie jest BookTube na moim kanale to nie tylko polecanie dobrych książek, ale przede wszystkim używanie ich jako pretekstu do poruszenia jakiegoś ważnego tematu. A ten temat akurat przewija się w setkach dyskusji, głównie w kwestii moralności, ale ostatnio na przykład też w kontekście kompromisu aborcyjnego. Mam na myśli powszechne deklarowanie cnoty, jak to nazywa Karioner, i chyba nawet jest taki związek frazeologiczny. Chodzi o tą sytuację, kiedy ktoś deklaruje, że na pewno w jakiejś kwestii zachowałby się w określony sposób, jednocześnie nigdy nie będąc w takiej sytuacji, ani nawet blisko niej. Powiedzmy, że ktoś mówi, że nigdy nie rzuciłby kamieniem w demonstrację, choć nie brał żadnej udziału. I gdy tylko raz zdarzyła się taka okazja i poszedł na jedną i dostał do ręki od kogoś butelkę, pchany presją tłumu, strachem, że jak się zbuntuje i tego nie zrobi, to sam w mordę dostanie, ostatecznie taką butelką rzucił. Chcę przez to powiedzieć nie tyle, że jako ludzkość nie jesteśmy w stanie dotrzymywać obietnic, czy być wierni swoim poglądom, tu pozdrowienia dla ludzi kojarzących film Ali G in the House, ale po prostu nie wiemy, co może nami kierować i niekoniecznie powinniśmy wypowiadać się z całą stanowczością w tematach, które bezpośrednio nas nie dotyczą. Wysoka pewność siebie jest fajna, ale nadmierna wiara w to, że jesteśmy niezależni od wpływów zewnętrznych, to już zadufanie w sobie i lub strasznie wysoki poziom naiwności. No i wkurza mnie szczególnie w kontekście kompromisu aborcyjnego, którego nie uważam za idealne rozwiązanie, bo jako nihiliście mi nie wypada czegokolwiek uważać za takie, ale jednak to, że obowiązywał przez bodajże coś koło 30 lat, świadczy o tym, że działał. W każdym razie wkurzają mnie wypowiedzi matek Polek po 50, że jakby ona miała zagrożoną ciążę, to jasne, żeby urodziła, nawet jakby to zagrażało jej życiu, a dziecko miało mieć poważne wady rozwojowe i masę chorób. Gdy słyszy ona jednak propozycję adopcji dziecka z zespołem Downa lub inną chorobą wymagającą całodobowej opieki, to nagle zaczyna mieć jakieś wymówki, że już jest za stara i nie da rady, że to młodzi powinni takimi dziećmi się zajmować. W każdym razie już na poziomie czysto teoretycznym w drobny mak rozwala całą swoją deklarację.
Tak naprawdę to odpowiedź na pytanie, czy poddałaby się aborcji, czy nie, można by było jej zadać wyłącznie w sytuacji, kiedy miałaby te 24 lata i była w ciąży, a decyzja dotyczyła bezpośrednio jej i do tego miała na nią mało czasu. Tak czy inaczej, temat nie jest łatwy ani jednoznaczny i dlatego popieram możliwość wyboru. Nikt przecież nie każe komuś robić tych aborcji, a co najwyżej sugeruje, żeby tego nie zabraniać. W tym względzie strajk kobiet ma moje poparcie, gdyby zorganizowano jakieś referendum czy coś w tym rodzaju. Ale nie o tym chciałem mówić, a o samej kwestii deklarowania, że w danej sytuacji na pewno postąpilibyśmy w dany sposób, gdy jedyna szczera i poprawna odpowiedź brzmi: nie mam pojęcia, co bym zrobił. Nie jestem i nigdy nie byłem w takiej sytuacji. A dodatkowo mam nadzieję, że nigdy nie będę i współczuję każdemu, kto się w niej znajdzie. Jak już jedziemy po kontrowersji i rozmawiamy o aborcji, to ugryźmy jeszcze jeden temat. Homofobię. Deklaracje ludzi, którzy twierdzą, że w obliczu instynktu ciała, które wyraźnie wskazuje na tendencję w kierunku swojej własnej płci, oni z całą pewnością by to odrzucili i wybrali życie hetero. A niestety cholernie często słyszę takie deklaracje. I to jest strasznie krzywdzące, bo słyszy coś takiego młody człowiek, który ma z tym wielki problem i nie potrafi sobie poradzić, a tu ktoś, kto nigdy nie był w takiej sytuacji, deklaruje mu, że w ogóle nie ma żadnego problemu i może się wyleczyć z homoseksualizmu, czy nauczyć być hetero. Problem w tym, że oni nie są na jego miejscu i nie są w stanie w żaden sposób nawet sobie wyobrazić, jak to jest być w takiej sytuacji. A mimo to ich opinie są szalenie arbitralne i ostateczne. I niech to jeszcze będzie opinia kogoś, kto jest dla młodego człowieka wielkim autorytetem, czy to rodzic, czy nauczyciel, czy ksiądz dla osoby wierzącej. To, czego taki młody chłopak czy młoda dziewczyna niepewni swojej seksualności potrzebują, to akceptacja i pomoc, a nie zbagatelizowanie problemu. A nawet jak nie potrafisz pomóc, to przynajmniej nie udawaj, że umiesz postawić się w takiej sytuacji i rozwiązać ją w prosty sposób. To po prostu tak nie działa. Nie bójmy się powiedzieć, że nie wiemy, jak postąpić, bo to przekracza nasze kompetencje i nie jesteśmy idealni i nieomylni, zwłaszcza wśród osób silnie religijnych, opierających swoje postawy moralne na zewnętrznych kryteriach, uważając je przez to za bardziej solidne w swoich podstawach. Ale jak udowodnił Mark Twain, zwłaszcza to środowisko jest podatne na tego typu krytykę, bo to kolosy na glinianych nogach czy domki budowane na piasku, nawiązując do biblijnych porównań.
Powinienem teraz tutaj opowiedzieć Wam jeszcze o efekcie Dunninga-Krugera, ale o tym jest już kilka filmów, a ja nie lubię się powtarzać i być może tylko podrzucę jakieś linki w opisie. I powinienem teraz wychwalać nihilizm jako tą postawę, która jest wolna od presupozycji i nie mając poglądów nie naraża się na hipokryzję czy sprzeczność, ale wtedy sam bym był hipokrytą, generującym sprzeczność w postaci takiego właśnie założenia. Dlatego poradzę tylko podważanie swoich opinii i upewnianie się, że na pewno za tymi słowami pójdą czyny i czy deklarując coś, rzeczywiście tak byśmy postąpili. I nie bójcie się mówić nie wiem w momencie, kiedy nijak nie możecie dojść do takiej pewności lub przynajmniej wystarczająco mocnego przekonania. I nie ukryjecie przede mną, małe kłamczuszki, że jednak nie przeczytaliście tej książki, kiedy na początku nagrania czekałem, aż to zrobicie. Także raz jeszcze, szczerze i bardzo mocno polecam książkę Człowiek, który zdemoralizował Hadleyburg Marka Twaina. Czy polecam film Jerzego Zarzyckiego z 1967 roku o tym samym tytule? No tak, polecam obie wersje, przy czym książkę w pierwszej kolejności. Z tego, co udało mi się na szybko wygooglować, zarówno PDF książki, jak i film można dostać za darmo w internecie. Czyli nie ma dla Was żadnej wymówki. Pozdrawiam Was serdecznie, subujcie, komentujcie i udostępniajcie to wideo. Do usłyszenia.